Poznajcie Belvedra! Ten owczarek szwajcarski nie mógł doczekać się wizyty w naszym salonie. Podczas kąpieli używamy dwukrotnie szamponu hipoalergicznego, a następnie dokładnie spłukujemy wszystkie produkty i przechodzimy do suszenia i rozczesywania futerka tego słodziaka. Pamiętajcie, że na wizyty do groomera nie udają się tylko małe pieski. Każdy piesek potrzebuje odpowiedniej pielęgnacji. U Belvedra główną częścią pielęgnacji jest wyczesywanie jego sierści szczotką pudlówką, a następnie dopracowanie wszystkiego gąbeczkami. Widzicie tą sierść? Gąbeczkami usuwamy martwy włos okrywowy. A następnie przechodzimy do obcinania pazurków i delikatnych szlifów nożyczkami. Skracamy falbankę i możemy podziwiać efekt końcowy. Co sądzicie? Dajcie znać w komentarzu.